Mama! Mama!
Co takiego, Amelko?
Zobacz, co mam!
O, co masz za list? Co tutaj jest?
To jest zaproszenie na imprezę urodzinową! Moja pierwsza impreza urodzinowa z klasy, ze szkoły!
Aha, no to super, fantastycznie, przygotujemy się. A do kogo to jest zaproszenie?
To jest na imprezę Wojtusia, on jest kolegą z mojej klasy, ale ja tak się z nim mocno nie przyjaźnię, a mi dał.
Aha, okej, no to bardzo miło z jego strony, może wiesz, chcecie zapoznać i tak dalej. Okej, a kiedy są te urodzinki? Ja zaraz zapiszę, wiesz co, w telefonie, przypomnienie sobie, poczekaj, tylko wyciągnę telefon.
One są dzisiaj.
Dobra. Jak to dzisiaj?
No, dzisiaj o 11:00.
Przecież to jest za godzinę.
No to jeszcze mamy dużo czasu.
Ej, Amelko, dlaczego ty wcześniej nie powiedziałaś? Mogłaś powiedzieć wcześniej, to chociażbym prezent kupiła. Ja myślałam, że to nie wiem, za tydzień czy coś.
Nie, to jest dzisiaj, więc dzisiaj ci mówię.
Nie no, żartujesz sobie, to co my teraz zrobimy z prezentem? Musisz szybko iść się jakoś ubrać na imprezę urodzinową, może jakąś czapeczkę czy coś może tam dostaniesz?
A masz coś w jakiejś szafie może dziewczyn, bo ja nie mam rzeczy urodzinowych.
Ojeju, my nie mamy żadnych zabawek takich, wiesz, ty od razu wszystko otwierasz, jak dostaniesz, może damy mu pieniążki po prostu.
Dobra, mama, ty wymyśl prezent, a ja idę coś szybko ubrać.
Dobra, dobra, to idź. Ale Amelka mnie dzisiaj zaskoczyła. Urodzinki zaczynają się za godzinę, my nie mamy prezentu. Musimy szybko coś wymyślić. Tak pomyślałam, że może najlepiej będzie, jak dostanie pieniążki sobie Wojtuś, to wtedy będzie mógł sobie kupić co tylko chce, bo ja go tak nie znam. I Amelka wychodzi na to, że też go za bardzo nie zna, więc nie będzie wiedziała, co mu dać. Okej, no to wyciągnę tam kilka banknotów i sobie włożymy to do może koperty. O tak, do koperty.
Mama, znalazłam taką czapkę urodzinową u dziewczyn. Mogę taką zabrać?
O, super, ekstra, to wiesz co? Myślę, że jest idealnie. To masz tutaj pieniążki, weź pieniążki i spakuj je może do pudełka albo do koperty.
Dobra, dobra, dobra.
Nie wiem, co my tam mamy, bo mnie zaskoczyłaś dzisiaj, nie spodziewałam się czegoś takiego.
Może ty coś będziesz miała u siebie, ja zobaczę.
No to zobacz, zobacz, ja idę przygotować samochód, musimy zaraz ruszyć, a w ogóle gdzie to jest, bo ja nawet nie wiem. Amelko, gdzie to jest? Gdzie to się odbywa?
Tutaj pisze działka 11, wiesz, gdzie ona jest?
Ojeju, to na drugim końcu miasta, to musimy się pospieszyć, musimy dojechać, bo jeszcze korki będą.
Dobra, ja już biorę pudełko!
Dobra, weź, weź, a ja idę odpalić auto. Na szczęście możemy sobie wziąć to mniejsze autko. Dzięki temu szybciej dojedziemy. Zaraz odpalę turbo i zaraz będziemy prawie że na miejscu. Okej, biorę autko. Oczywiście to ostatnio jest jakoś moje ulubione. Dobra, tu już przygotuję prędkość maksymalną na ponad 100. Dajemy ustawienia driftu, turbo. Jestem gotowa, możemy ruszać na urodziny Wojtusia. Amelko, czekam!
Mama, spakowałam jeszcze czekoladki Z tą kasą, wszystko mam!
Dobra, dobra, o, elegancko, super, dobrze, fajnie, ładny kolor prezentu, chyba mu się spodoba, bo ty pewnie nawet nie wiesz, jak jest jego ulubiony. Jedziemy szybko, zobacz, jakiego drifta tu odpaliłam.
Ja zrobiłam taki chłopacki kolor.
Dobra, trzeba przejechać przez centrum, o, na szczęście nie ma korków.
Ale szybko jedziemy!
No nie możemy się spóźnić, już jest 11, zobaczcie, 11 godzina, uwaga, o, jesteśmy, jesteśmy. Uuu, ej, tu jest nawet taki znak specjalny, impreza urodzinowa Wojtka.
I piszę! Ale super! I są takie światła i balony!
Ej, patrz, tu nawet jest taka ozdoba, że Stitch. On chyba lubi Stitcha, mogliśmy coś ze Stitchem mu kupić, kurczę.
I dzień dobry, to jest chyba mama Wojtka.
O! Dzień dobry pani, bardzo nam miło, że Wojtuś zaprosił Amelkę. No, mieliśmy małe przeboje po drodze, ale to nieważne, jesteśmy.
Przepraszamy za spóźnienie. O, mogę już iść do innych dzieci? To super, to ja pójdę.
O, super.
Mama, a ty zostaniesz ze mną na urodzinach?
Tak?
Ja się trochę...
No nie, no nie, no mnie nikt nie zaprosił, wiesz?
O, ale zaproszę cię na kawę!
O, jak coś, Patty, zapraszam cię na kawkę do domku.
A ty byś...
Dzieci się trochę pobawią i będzie torcik. O, dziękuję, super!
Zostaniesz ze mną, proszę, bo ja tego nie chciała sama, ja się wstydzę, ja tutaj nie znam wszystkich.
Dobra, no dobra, to zostanę, niech ci będzie. Okej.
Jej!
Okej, to dziękuję bardzo za zaproszenie. Oczywiście wchodzimy. Czekaj, ja ci otworzę. Wow, jak tu super!
Ale impreza...
Wow, jaka impreza tu jest! Ile światełek, kolorowo!
Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim, cześć!
A przepraszam, gdzie jest Wojtek?
Wow, ile tu jest dzieci! Jedna dziewczynka, drugi chłopiec, jedna dziewczynka i znowu, i tam jeszcze skaczą. Ej, a gdzie jest właśnie Wojtuś? O, Wojtuś!
Mamo, ja się trochę wstydzę, tutaj jest tyle dzieci, ja nie znam ich wszystkich. Cześć, Wojtek!
Cześć, Wojtusiu!
Dziękuję za zaproszenie na moje urodziny i proszę, to jest prezent dla ciebie ode mnie. Ojeju, dziękuję wam wszystkim, to takie miłe.
O, jak słodko!
Ja nie wiedziałam, że my tak się mocno przyjaźnimy, wiesz?
O, wszystkiego najlepszego!
Ja nie wiedziałam, że mnie zaprosisz, ale mi bardzo miło. No bo ja chciałam zaprosić wszystkich z klasy, żeby wszystkich poznać, ale może się
O!
Ale fajnie masz, to jest twój ogród? Tak, to jest mój ogródek i tutaj mam prezenty i takie fajne rzeczy i możemy się bawić. Masz tu pieska własnego w budzie? Tak, ja mam pieska, to jest mój piesek i wabi się Maksiu.
O, ale słodko!
Maksiu, ale on śpi, to ja nie będę budzić. Nie wolno pieska budzić, jak śpi, bo gryzie.
Ojej!
Ale super tu jest i masz taką huśtawkę, pobujasz się ze mną, Wojtek? Tak, Ja już się idę do ciebie, Ej, ale tu jest fajnie, wow, i tu można sobie tak siedzieć. Tak, i możemy się bujać.
Ale fajnie masz. Szkoda, Amelko, że nie ma tutaj Adasia, bo Adaś jest chory, prawda?
Albo może go nie zaprosił, nie wiem.
A właśnie, chyba że nie zaprosił, bo Adaś też chodzi z tobą do klasy. Ciekawe, co się stało z Adasiem.
No.
Dobrze, to proszę pani, ja usiądę z panią sobie na kawkę, może tutaj, o, wypiję sobie kawkę.
Amelko, ja tak naprawdę go nie zaprosiłem, bo go nie lubię. Serio nie lubisz Adasia? Ej, to jest akurat mój bardzo dobry przyjaciel. No wiem, ale jakby tu był, to by się tylko z tobą bawił, a nie ze mną. Aha, no dobra, to ja nie wiem, może ja mu nie powiem, że byłam na imprezie, żeby nie było mu smutno. Tak, nic mu nie mów, to tajemnica. Ej, a tutaj masz takie coś do tańczenia, ale fajne, możemy tu tańczyć i taka jest gra? No pewnie, umiesz tańczyć? No trochę umiem, patrz, aha, aha, o tak umiem, ale sobie tańczymy. Ale fajnie, lubię z tobą tańczyć. Ej, no ty też jesteś spoko kolegą.
Ale fajnie się bawicie. Ja widzę, że ty masz nowego kolegę, takiego bardzo fajnego, Amelko.
No ja ci powiem, że ja nigdy z Wojtkiem nawet za bardzo nie gadałam.
O, może też się wstydził, ty też jesteś czasami wstydliwa. Może się teraz rozkręcił.
Nie jestem. Nie jestem.
Dobra, nie jesteś wstydliwa, masz rację. Dziękujemy za super imprezkę, jest bardzo fajnie.
Jak to nie jesteś wstydliwa? Jak poprosiłem cię o ołówek, to nie chciałaś dać i się ukryłaś pod stołem. Ej, no bo... No nieważne. Dobra, a co to jest za koło? Wow!
Wow!
Tutaj też można się bujać?
Ej, to jest ekstra!
Tak, mam mnóstwo fajnych takich rzeczy u siebie w domku.
Ale wy się fajnie bawicie, ty masz tyle przyjaciół, Amelko.
Super! A ja bym sobie może coś zjadła. Tu jest nawet pizza! Mama, mogę sobie zjeść pizzę i kolę.
No dobra, ale pamiętasz, co się ostatnio stało? Jak jadłaś tylko takie jedzenie, to przytyłaś.
Ale na urodzinach je się pizzę, no weź.
No dobra, możesz, możesz. Dzisiaj masz wyjątkową dyspensę, niech ci będzie.
Ej, a masz tutaj może kolę, bo bardzo lubię pić kolę. No pewnie, że mam kolę. Tam przy stole jest dużo picia. O, widzę, to jest kola i takie różne napoje, ale ty masz ekstra imprezę urodzinową.
Wow! Ja sobie sama spróbuję. Bardzo dobre.
Dziękuję, Amelko. Cieszę się, że ci się tu podoba. No jest super, wow, i nawet są takie babeczki, nie no, to jest najlepsza Impreza urodzinowa.
O, jak ty będziesz miała swoją imprezkę, to też będziesz mogła wreszcie zaprosić, tak wiesz, wszystkich przyjaciół ze szkoły.
Wszystkich z klasy, wiesz, ile tu będzie osób?
Tak.
I mnie też zaprosisz? No pewnie, bo ty mnie zaprosiłeś, to ja ciebie też zaproszę, żeby tak było miło.
O, na pewno. To tak działa.
Ale ekstra! No właśnie, ej, a będziemy ci śpiewać 100 lat, bo na urodzinach się tak robi. Będziemy śpiewać 100 lat, ale dopiero jak będzie torcik. A ja nie wiem, sobie posiedzę, chodź.
A ja chyba sobie
Posiedzimy sobie, Wojtuś, może trochę się odpoczniemy wtedy.
Dobrze.
O, super! Usiedliście tutaj ładnie wspólnie do stołu. Ej, chyba będzie tort. Ta mama coś mówiła, że będzie torcik, że mnie zaprasza na kawkę. Może zaśpiewamy coś?
Ej, to trzeba, jak będzie to zaśpiewać 100 lat, prawda mama? Tak się robi.
Trzeba zaśpiewać 100 lat, tak? Bo to już jest ta godzina.
Ale super, nikt jeszcze nie śpiewał 100 lat takiej ilości osób dla mnie. Wow, ale tort!
Wow!
I to dla mnie! Ładny!
Ale super! Dobra, to co, śpiewamy?
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz!
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam.
Niech żyje nam!
A kto?
Wojtuś!
Brawo!
Brawo! Jak, Amelko, dobry torcik smakuje ci?
Ale on jest pyszny, on ma luzowy krem o smaku truskaweczek.
No, żebyś zjadła cały kawałek, bo to jest za zdrówko właśnie. Wojtusia, smacznego, ja jednak podziękuję.
A ty chcesz, mama, kawałek?
Ale to jak to? To nie chce pani, żeby miało zdrówka dużo?
Nie, ja nie chcę. Kochanie, ja już sobie wypiłam szejka jednego, drugiego, kawkę, już mam dość słodkiego.
Ej, Wojtek, ale moja mama jest na diecie, ona nie je w sumie słodyczy w domu.
A, żeby nie była gruba, to pani nie chce być gruba?
Ja nie chcę być gruba, dokładnie tak, Wojtusiu, ale chętnie sobie z wami posiedzę.
Ale ja lubię jeść tort. Ja se będę jadła tego torta, on jest pyszny.
No to jedz, jedz, bo niedługo się kończy ta zabawa, zobacz już.
A mogę dokładkę? Mogę jeszcze trochę dokleić?
Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, Amelko, aż tyle nie jedz.
Tak, możesz jeszcze. O, jaki pyszny tort.
Niech pani już nie zgodzi, bo ten tort taki dobry.
Mhm.
Ach, to była super impreza, naprawdę się super bawiłam, Wojtek.
Tak, my już będziemy wracać.
Dobrze. Jutro się i tak spotkamy wszyscy w szkole, prawda?
Dziękujemy bardzo. Tak, wszyscy spotkamy się w szkole.
Dobrze. Będę tęsknić.
Jak odwiozę Amelkę, to też cię zobaczę, Wojtusiu, więc do zobaczenia. No i co? Bawcie się dobrze jeszcze, kto jeszcze zostanie.
Bye! Dziękuję za zaproszenie!
Do widzenia!
Pa, pa, do zobaczenia, Amelko!
Pa, pa! No i podjeżdżamy, Amelko, idź już tam do pokoju, musisz się przygotować. Jutro jest szkoła, dzisiaj był zwariowany dzień przez to, że tak późno mi powiedziałaś o tych urodzinach, więc idź się tam pobawić, czy tam jeszcze pouczyć, a ja muszę odpocząć.
Ja idę się odpocząć, jestem taka najedzona, że po prostu brzuch mi pęka, ja idę sobie poleżeć.
No idź, idź, dobrze, a ja sobie usiądę.
Amelko, wstawaj, 6:00 już jest, trzeba się szykować i jechać do szkoły. Ej, co ci się stało?
Aha. Wstałam i tak mnie boli w brzuchu. Nie mogę iść normalnie.
Amelko, nie ze mną te numery. Byłaś wczoraj na imprezie, pewnie się nie wyspałaś i nie chcesz iść do szkoły. Już cię znam.
Nie, ja się naprawdę jakoś źle czuję.
Ale wiesz co? Nie ze mną te numery. Coś mi się wydaje, że kłamiesz. Nie chcesz iść do szkoły.
No mama, serio, ja nie dam rady iść do szkoły dzisiaj. Wczoraj były te urodziny, boli mnie brzuch, no nie dam rady, no. Muszę mieć dzisiaj wolne.
Mhm. Tak, tak, na pewno. Tak, tak, no nie nabierzesz mnie, Amelko. Ja ci nie wierzę, jeszcze trochę znam, jestem twoją mamą wreszcie, nie?
Czyli muszę iść do szkoły?
No musisz iść do szkoły i koniec, kropka. Zapraszam do auta, musimy już jechać. Bo dzisiaj zajęcia zaczynasz szybciej.
Tylko nie dawaj mi żadnych kanapek, bo ja nic nie zjem.
No to będziesz miała jedzonko przecież w szkolnej stołówce, tak?
No nie, nie będę miała, nic nie chcę.
Będzie obiadek. Amelko, jak ty teraz po prostu kręcisz, nie? No nie wierzę w to. Jak ty symulujesz, no symulujesz jak nie wiem.
Mama, no weź, mogę zrobić sobie wolne dzisiaj, proszę, jeden dzień, ale jeden dzień, nawet nie mam takich ważnych lekcji.
Nie, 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 wsiadaj! Nie, Amelko, nie i koniec, kropka, jedziemy.
No weź, proszę.
Nie proś mnie, bo musisz chodzić do szkoły. Nie można tak po prostu sobie nie iść do szkoły, bo wymyślasz.
Ale coś jest nie tak.
Nie, wszystko jest w porządku, byłaś wczoraj na imprezie, po prostu się nie wyspałaś i tyle, no. Dobra, chodź, wysiadaj. Idziemy.
No.
Szybciej, szybciej, żwawo, żwawo, no dawaj, dawaj.
Ale naprawdę mnie tak kręci w tym brzuchu.
No, co ty gadasz? Ej, co? Co wy tutaj wszyscy płaczecie? O co wam chodzi?
O,
Co jest?
Tak się źle czuję.
hej.
Czemu?
Ale mnie
Jest mi tak niedobrze.
Ej, czemu wy macie taką jakąś dziwną twarz? O co wam chodzi?
boli brzuch.
Boli was brzuch?
Mnie boli brzuszek.
To wy nie kłamiecie?
Aha.
Was wszystkich boli brzuch, ale od czego?
No, albo może iść do...
Amelko, co ci jest?
Co się dzieje?
Amelko, do toalety musisz iść, co się stało?
Mama, nie patrz, wyjdź stąd! Mama, wyjdź!
Co jest?
Wyjdź stąd!
Dobra, wyjdę, wyjdę, no. Ej, co jest?
Nie patrzcie! Wyjdźcie stąd, proszę, idźcie sobie! Idźcie sobie, proszę!
Czy Amelka wymiotuje? Chyba na to wychodzi. Patrzcie, tutaj to wystaje, Amelka zwymiotowała.
A wszystkie ubikacje są zajęte.
Wszystkie ubikacje są zajęte na Wojtusiu, ty zwymiotowałeś na podłogę, co jest grane? Amelko, wymiotowałaś! Ty naprawdę się źle czujesz, przepraszam, myślałam, że ty symulujesz. O dobra, ja stąd wychodzę, tutaj są same wymioty!
Dobra, wiecie co? Chodźcie, chodźcie, musicie wyjść, chodźcie na powietrze, chodźcie na dwór, może poczujecie się lepiej. Coś jest nie tak. Ktoś się zatruł, ale wy wszyscy byliście wczoraj na urodzinach Wojtusia.
Mój brzuch.
To chyba od tego.
Ale przecież tam wszyscy...
Wcale nie czuję się lepiej.
A co jedliście takiego samego wszyscy? Czy wszyscy pili szejka?
Tak, ja piłam sejka, a Wojtek chyba...
Ja też piłem.
A ty piłeś sejka?
Aha. A tego samego, czekoladowego czy truskawkowego?
Ja piłem czekoladowego.
Truskawkowego.
Aha, czyli innego piliście szejka, to nie od szejka, to od czego?
A ja jadłam pizzę. A ty, mama, jadłaś może pizzę?
Ja też jadłam pizzę i mi nic nie jest. No to wychodzi, że od tortu. Ja tortu nie jadłam i się czuję dobrze, a wy wszyscy jedliście tort?
Tak, jedliśmy to wszyscy.
To wy się wszyscy zatruliście tortem na Wojtusia urodzinach. O nie, dobra, wiecie co? Muszę zadzwonić do waszych rodziców, musicie iść do domu i musicie się wykurować, bo to jest coś dziwnego, to jest jakiś wirus chyba, czy co?
O nie. Ja muszę się już położyć, normalnie mnie tak boli nogi, brzuch i głowa.
Dobra, słuchaj, dzwonię i wysyłam wiadomość do wszystkich.
Trzymam.
Zaraz przyjadą po was rodzice i pojedziemy do lekarza. Musimy to zbadać, to jest jakieś zatrucie. A wy, widzowie, subskrybujcie ten kanał.
Do szpitala.
Bądźcie codziennie, bo odcinki też są codziennie i zobaczymy sobie, co będzie dalej. Musimy uzdrowić małą Amelkę i jej przyjaciół.